Makieta Bitwy Racławickiej, coś niezwykłego. Na czterdziestu metrach kwadratowych trzysta wyrzeźbionych z drewna lipowego postaci odtwarza to, co działo się czwartego kwietnia roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego na polach Racławic i okolicznych wsi. No jest to coś bez precedensu. Można tylko podziwiać i sam pomysł, i wykonanie rzeczy tak niezwykłej. Dzisiaj, kiedy, no przykro to mówić, ale wyciszany jest kult Kościuszki, kiedy historia ojczysta jest coraz słabiej znana przez młodzież, ta makieta może być wspaniałą pomocą w edukacji, w uczeniu historii, uczeniu rzeczy, o której chyba często zapominamy, patriotyzmu. Otóż tutaj mamy, tak jak powiedziałem, trzysta, trzysta figurek przedstawiających Bitwę Racławicką. Zdumiewa nie tylko pracowitość, te figurki są w skali jeden do dziesięciu, nie tylko pracowitość twórców makiety, ale także wiedza historyczna, odtworzenie bardzo dokładne, bardzo szczegółowe wszystkich detali mundurów, uposażenia, kolorystyki tych mundurów. Jest to wielki hołd oddany Racławicom i tej tradycji kościuszkowskiej. Tradycji kościuszkowskiej, która nawet teraz, w dwudziestym pierwszym wieku jest żywa i będzie chyba coraz bardziej żywa. Pamiętajmy, że wahadło lubi się odwracać. I teraz chyba jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy to coś, co starano się odsunąć na margines, o czym starano się skłonić społeczeństwo wręcz do zapomnienia, znowu będzie stawało się dla Polaków bardzo istotne. I uważam, że zarówno makieta, jak i towarzysząca jej tutaj galeria obrazów świetnie wpisuje się w ten nowy ruch wahadła właśnie w kierunku szacunku dla własnej historii, szacunku dla bohaterów, szacunku dla takich postaci jak Tadeusz Kościuszko. Pamiętajmy, że Tadeusz Kościuszko nie chciał ratować tej szlacheckiej Rzeczypospolitej. On po swoich amerykańskich doświadczeniach był przecież uczestnikiem rewolucji amerykańskiej, widział i rozumiał doskonale, że Do głosu dochodzą nowe siły społeczne, że jeżeli Rzeczpospolita ma dalej istnieć, nie może być Rzeczą Pospolitą szlachecką. I ten symboliczny gest ubrania sukmany i czapki krakuskiej sprawił, że Rzeczpospolita nie odeszła w przeszłość w niesławie, nie odeszła tak, jak często nam się usiłuje wmówić, jako to państwo, które było państwem krzywdy chłopskiej i bezhołowia. Odeszło w atmosferze walki o wolność, w atmosferze walki o równość, o niepodległość. Pamiętajmy o jednym, że w zasadzie przez cały wiek dziewiętnasty, a także i dwudziesty, ta kościuszkowska tradycja, to racławickie zwycięstwo było bardzo ważną, bardzo istotną komponentą polskiej świadomości narodowej. Przecież pamiętajmy, że y, nawet, o czym się nie pamięta, Dywizjon trzysta trzy w swoim godle miał także krakuskę i kosy, że kosa, ta kosa racławicka, którą posłużyło się tych trzystu dwudziestu kosynierów, którzy zaatakowali rosyjską baterię, weszła wraz z sukmaną, wraz z czapką krakuską Bartosza Głowackiego, weszła na trwałe do mitologii narodowej. A z mitologią, z legendą walczyć nie można, a ci, którzy próbują z nią walczyć, zawsze skazani są na klęskę, ponieważ, tak jak powiedziałem, legenda żyje własnym życiem, a, jeszcze raz to powtarzam, legenda racławicka, legenda kosy, legenda Kościuszki jest trwałą komponentą polskiej tradycji narodowej i nigdy nie zostanie z tej tradycji wykreślona, ponieważ jest to jeden z kamieni węgielnych polskości.